Yeah. Yeah.
Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj robimy quizy o Brawl Stars, a dokładnie quizy co byś wybrał, wersja Brawl Stars. Po prostu quizy co byś wolał i na początku quiz, który został stworzony 5 lat temu przez Maliniacza 123. No i zobaczymy, co to będzie. Co wolisz, wersja Brawl Stars, edycja Brawl Starsowa. Zobaczymy na samym początku, co byś wolał, brak neta w 1 na 1 albo zginąć na początku. I to jest ciężki wybór. Brak neta jest bardzo wkurzający, więc chyba zginąć na początku. Chociaż tak woli mniej procent ludzi, niestety. Co byś wolał? Spike level 9 czy Gene level 9? Raczej Spike'a na levelu 9. By jakoś weszło. Co byś wolał? Atakować tylko ultami i mieć 0 power cubesów, czy grać bez ulta i mieć 10 power cubesów? Ja raczej te drugie, zdecydowanie. A wy subskrybujcie mój kanał, tak jak teraz widzicie na ekranie, bo naprawdę dobijamy do 2000 subskrypcji, więc zapraszam każdego, kto nie subskrybuje, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Okej, co byś wolał? Ten skin do Barleya czy Witch Mortis? Mortis. Raczej ten pierwszy. Ten pierwszy skinek, chociaż ten drugi jest rzadszy, wiadomo. Co byś wolał? Być Bullem 5 Power Cubesów, czy być Coltem 9 Power Cubesów? W ogóle jak to jest napisane? Ale raczej ja i tak wolę Colta, więc wybiorę Colta. I 69% też tak wybrało, a 31% woli być Bullem i mieć bardzo mało Power Cubesów, okej. Co byś wolał? Dostać Franka, czy dostać 1500 monet i 30 gemów? Franka już mam, więc dostać te drugie. Co byś wolał? Ale gdybym nie miał Franka, to raczej bym wybrał to pierwsze. Co byś wolał? Walczyć z Piper jako Barley na blisko? Albo jako El Primo na daleko? Okej, jako El Primo wybierzmy. Co byś wolał? Star Power El Primo albo Star Power Bull? Do El Primo by jakoś poszło, nie? Dobra, robimy taki kiedyś Brawl Starsowy content, ale oczywiście niedługo zmieniam content. W sumie Brawl Stars też dalej mnie kusi do nagrywania, ale tak już nie za bardzo. Okej, co byś wolał? Mieć w teamie Mortisa, czy mieć w teamie Pam? Raczej Pam, bo w sumie Pam jest lepsza. Co wolisz? Mieć mało HP i walczyć do końca, czy mieć mało HP i ulec komuś?
Dobra, walczyć do końca, let's go. Okej. Podobał ci się quiz, tak. Dobra, więc myślę, że tak, chcę drugą część. Więc okej, myślę, że widzowie możemy w sumie zagrać w inną część takiego oto quizu. Okej, więc mamy kolejny quiz. Co wolisz, edycja Brawl Stars? I tutaj przez 5 lat temu też przez Micronix. Ty. No okej, kogo wolisz? Shelly albo Nitę? Tutaj bym wybrał raczej oczywiście Nitę, a większość osób woli Shelly. No dobra, ja się tam nie dziwię. Colt czy Bull? Colta, let's go. Okej. Jessie czy Brock? Tutaj zdecydowanie Brocka, jeżeli tak mam to ująć. Dynamike, Bull albo Tick. Zdecydowanie Dynamike, to mój faworyt. El Primo czy Barley? Tutaj raczej Barleya. Poco czy Rosa? Rosę. Wolę Rosę, tak jak większość osób. Rico czy Penny? Rico nie mam, ale wybierzmy, że Rico. Daryl czy Carl? Obu nie mam, ale wybierzmy Carla, okej. Dobra. Kogo wolisz? Piper czy Pam? Dajmy na Piperkę. Frank czy Bibi? Tutaj zdecydowanie Bibi, jeżeli tak mam wybierać. Mortis czy Tarę? Zdecydowanie Tarę. Gina czy Spike'a? Leci Spike. Kruk czy Leon? Leon. Oczywiście, że Leon. O Jezu. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jessie, Brock, Dynamike, Boutique. Z tych to raczej Dynamike'a bym wybrał, wiecie? Ojeju. Chociaż najwięcej osób woli Shelly, ja nie wiem dlaczego. El Primo, Barley, Poco, Rosa. Zdecydowanie tutaj Barleya, bo on jest na daleko. Rico, Penny, Daryl, Carl. Tutaj Carla. Najwięcej osób Daryla. Kto jest najlepszy? Piper, Pam, Frank albo Bibi? Ojeju. I tutaj raczej Piper. Mortis, Tara czy Jean? Tutaj bym wybrał chyba Tarę, bo Gina to nie mam, Gina to nie mam. Spike, Kruk albo Leon. Zdecydowanie Leona. Leon, tak jak większość graczy w sumie Brawl Stars. O, kto jest słodszy? No słodszy to jest oczywiście Spike jest słodszy. Która fajniejsza? Jessie, Penny. Jak dla mnie Jessie. Akurat fajniejsza. Który skin lepszy? Lion Dancer Brock czy Pumpkin Daryl? Jak dla mnie ten Brock. Który skin do Brocka jest najfajniejszy? Oczywiście, że Boombox Brock. Ja go mam, bo ostatnio w legendarnym Star Dropie Boomboxa Brocka wydropiłem. Okej, który skin fajniejszy? Smoczy rycerz Jessie albo letnia Jessie? Raczej letnia. Aha, który skin fajniejszy? Gwiezdna Shelly. On jest mega epicki. On był chyba kiedyś za darmo, ale ja go niestety nie posiadam. Który skin fajniejszy? Chyba bym zagłosował na Banita Colta. Chociaż wiem, że większość osób wybierze tego. Shibanita. O, Shibanita jest przesłodka. O, jasny Mecha Bo albo złoty Mecha Bo. Złoty. Złoty lepszy. Który skin fajniejszy? Mecha Bo, Robot Spike, Mecha Kruk albo Mech Mike? Po wyglądzie, no to tak bym szczerze powiedział, że Mecha Kruk. O, największej osób go wybrało. Który skin fajniejszy? Nocny Mecha Kruk czy... Chyba złoty Mecha Kruk. Chociaż on wygląda jak, wiecie, jak taki Pokémon Pikachu. W ogóle ile jest tych pytań? Bardzo dużo widzę. Który skin fajniejszy? Naładowany Rico, popcornowy Rico? Raczej chyba ten naładowany. Santa Mike albo Pikantny Mike. O, Pikantny Mike to mój faworyt. Ulubiony skin do Dynamike'a. Który skin fajniejszy? Złoty Barley. Tutaj bym chyba wybrał, wiecie co? Klonowego Barleya. On jest mega fajny jak dla mnie. Który skin lepszy? Frizier Mortis. Tak jest. Króliczek Penny albo elf. Chyba wolę elfa. Pirat drogowy Karl albo wieprzowy jeździec Karl. O, tutaj chyba tego drugiego. On jest mega fajny. Chociaż większość osób woli tego pierwszego. Który skin fajniejszy? El Rudo Primo, El Rey Primo. Ten pierwszy. Biały kruk, Feniks kruk. Oczywiście Feniks. Sakura Spike. No, Sakura Spike może być. Który skin fajniejszy? Do Poco albo do Franka taki? Raczej ten do Poco, tak mi się wydaje. Który skin fajniejszy? Poczekajcie, ile tego jest? Ojeju, ile tych pytań. Dobra, ale zaraz tutaj widzę, że kończymy ten quiz akurat. Więc sobie to wszystko sprawdźmy. Który skin fajniejszy? Baseballista Bull albo pomocnik Bull? No i to są dwa różne skiny. Chociaż bardziej mnie interesuje ten pomocnik. Bo niebieski to mój ulubiony kolor. Który skin fajniejszy? Viking Bull albo Royal Agent Colt? Jak dla mnie chyba ten Colt. Bo lubię Colta. A który skin jest najfajniejszy? O, jak dla mnie Shibanita. Aha. 0% tak głosów jest. Co jest? Ile tu tych skinów jest? Co jest? Która jest ładniejsza? Nie wiem, czy Bibi, czy to dziewczyna, czy chłopak. Dobra, wybierzmy Piper. Co jest lepsze? Coiny, gemy. Gemy, oczywiście, że... Wow, ile głosów mają gemy, co jest? Co jest lepsze? Star Points, token doublery, tickety. Nie wiem, co to tickety. Token doublery, jak dla mnie. Co jest lepsze? Gwiezdne punkty, zwykłe punkty. Tego już nie ma, dajmy, że zwykłe. A co jest najlepsze? Gemy. Gemy najlepsze. Wygrywają tutaj wszystko. Jaka mapa lepsza? Te zbiera klejnotów czy starcie? Jak dla mnie starcie. Starcie jak dla mnie. Jaka mapa lepsza? Napad, nagroda. No kurczę, jak dla mnie to napad.
Brawl Ball, oblężenie. Tutaj chyba oblężenie. Nienawidzę zadymy. Tak szczerze powiem. Jakie wydarzenie jest najlepsze? Walka z bossem, wielka gra 5 na 1 albo walka z robotami. Chyba ta walka z robotami. Tak mi się wydaje. Kto jest lepszy? Ośmiobitowiec albo Sandy? Sandy, oczywiście, że Sandy. Który skin jest najfajniejszy? Pirat Jean, Czerwony Czarodziej Barley albo niebieska Sandy? Tutaj chyba ten pirat. Dobrze, okej. Classic ośmiobitowiec albo Rekin Leon. O, Rekin Leon jest mega epicki. Który skin fajniejszy? Różowa Piper albo błękitna Tara? O kurde. I to jest pytanie. Weźmy tą różową Piper, niech będzie. Który tryb fajniejszy? Samotna gwiazda, eliminacja. Może eliminację? Dobra. Który wojownik jest najlepszy? Shelly, Nita, Jessie, Bull, Carl, Sandy. Oczywiście, że Sandy. Który uzdrowiciel lepszy? Jak dla mnie to Pam. Spoko. Który strzelec jest najlepszy? Oczywiście Colt. A przynajmniej jak dla mnie. O kurde, mogłem Spike'a wybrać, bo to był w sumie Spike. No spoko, nie zauważyłem. Która waga ciężka jest najlepsza? Bull, El Primo, Rosa, Daryl, Frank. Mi się wydaje, że El Primo. To najbardziej ikoniczna postać, jeżeli chodzi o Brawla. O kurczę. Leon najlepszy. Leona wybieramy. Tak jak w sumie 51% ludzi na świecie, który grało ten quiz. Który miotacz jest najlepszy? Jak dla mnie Dynamike. Który skin lepszy? DJ Frank, on jest mega fajny. Chociaż go nie mam. Który skin fajniejszy? No, myślę, że Nocny Rycerz Jessie. Który fajniejszy? Wilkołak Leon. W sumie chyba on był tylko na Halloween. Nie wiem, czy teraz jest. To są jakieś wymyślone skiny, czy co? Co jest lepsze? Nowy tryb, na który ciągle dostaje się od... Dobra, gra o Star Points chyba. Brawl TV, Brawl Talk, chociaż w sumie, kurczę, nie wiem, co to za bardzo jest, te Brawl Talk i Brawl TV. Który skin jest najfajniejszy? Wiedźma Shelly, Wilkołak Leon. Jak dla mnie DJ Frank, chociaż Leon jest mega fajny też. Kto jest lepszy? Sandy. O, to ostatnie pytanie widzę. Okej. Kogo masz? A stąd to ja nikogo nie mam, ale będę teraz akurat osobiście, widzowie, akurat teraz zbieram, słuchajcie, na Leona, więc klikam w Leona.
No i spoko. A przy okazji, widzowie, weszłem w ogóle sobie tutaj do Brawl Starsa. I tak na chwilkę tylko wam tutaj pokazać, bo mamy nową grę rankingową i jestem tutaj na Srebro 2 już. Srebro 2, tak jest. No i generalnie są nowe rankingowe stardropy, które będziemy otwierać sobie na następnym odcinku na moim kanale. No i już, słuchajcie, pojutrze, bo w czwartek, wy kiedy to oglądacie, to już jutro u was, pojawia się nowy karnet zadymiarski. Może go sobie kupię, nie wiem jeszcze, za 50 zł, czy tam ile? Nie, za 40, chociaż za 60 zł. Karnet zadymiarski plus. No to widzę, że to naprawdę mi fajnie tutaj da. Ale na następnym odcinku myślę, że sobie zagramy w nowy rankingowy tryb, w którym można odblokować nowe rankingowe star dropy i też różne inne star dropy. Na przykład tutaj mamy mityczny, tutaj już wszystko na brązie odebrałem, mamy srebro 2. A tu będą legendarne star dropy, z czego naprawdę się bardzo po prostu cieszę. Tylko że bardzo ciężko wygrać, ponieważ tam sami progracze są w tych rankingowych po prostu wydarzeniach. I właśnie odblokowałem Griffa, a jak widzicie, za 1900 kredytów aż odblokuję, słuchajcie, Leona. A potem będę zbierał na Edgara, wiecie, bo Edgar jest mega mocnym zadymiarzem. A tutaj to na... Oczywiście Leon musi wpaść. Tak więc no, mam nadzieję, że po prostu, no, podobał wam się odcinek. Jak tak, to subskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę do góry, oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem najlepiej. No i co? Myślę, że to by było na tyle. Nie wiem, ktoś mnie tu zaprasza, dobra, zaakceptuję. Zobaczcie, mam 103 znajomych, no ale dobra, to by było na tyle. Do zobaczenia. Cześć!